Dzień dobry, Darek Szlaga, witam Państwa. Witam ze swojego sadu, jesteśmy od wymianie Rubin Star. Chciałbym przedstawić swój pomysł, swoje zalecenia na ten tydzień ochroniarsko-nawożeniowe. W swoim sadzie ekologicznym do walki z chorobami używam miedzi aktywnej i siarki, przemiennie w tym roku z preparatem Plantivax. Pierwsze preparaty stymulują odporność jabłoni i chronią przed parchem i mączniakiem, natomiast preparat Plantivax zabezpiecza mi owoce przed wtórnymi wysiewami parcha jabłoni. Preparat ten używam przemiennie z tymi wyżej wymienionymi preparatami co około 2 tygodnie. Na około 5 tygodni przed zbiorami będę go używał stricte przed parchem przechowalniczym i gorzką zgnilizną. W moim sadzie wystąpił grad, są również rany, uszkodzenia na owocach. Zabezpiecza mi to również owoce przed możliwą infekcją zarazy ogniowej. W tym tygodniu zbliża się termin zwalczania owocówki jabłkóweczki drugiego pokolenia. Pierwsze loty drugiego pokolenia rozpoczęły się około tydzień temu. Pogodę mamy dosyć stabilną, noce ciepłe. W moich pułapkach w naszym rejonie odławia się od kilku do 10 sztuk motyli na dobę. W zależności od lokalizacji jest to relatywnie mała bądź średnia presja. Większą presję można zauważyć w rejonach Polski południowej. Preparat, który będę używał do zwalczania owocówki jabłkóweczki, to będzie, tak jak przy zwalczaniu pierwszego pokolenia, preparat Carpovirusine Super. Natomiast większym zagrożeniem w tym momencie są inne motyle, to znaczy motyle zwójek, wydłubki, oczateczki. Zwalczanie tych dwóch szkodników, to znaczy owocówki, jabłkóweczki i wydłubki, oczateczki, mogę połączyć i do zwalczania tego drugiego szkodnika użyję preparatu Florbax. W przypadku niskiej presji owocówki jabłkóweczki, to znaczy gdy odławia nam się w pułapce feromonowej kilka sztuk na dobę motyli, a dużej presji zwójek liściowych, w naszym przypadku, w moim przypadku wydłubki oczateczki, możemy teraz przy pierwszym zabiegu drugiego pokolenia zastosować sam preparat Florbax, który zwalczy nam zwójki liściowe i ograniczy owocówkę jabłkóweczkę. Dziękuję, to wszystko.